Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wraz z moją koleżanką Joanną Rekwaber na kolejnych bajkach dla dorosłych.
Dzień dobry.
Dziś przygotowałyśmy dla Was kolejną bajkę, kolejną przypowieść. Ja jeszcze tu posprawdzam wszystkie stany techniczne, a Asia trochę zagai.
Tak,
<laughs> Ona to ma... <laughs>
ale wiesz co, dzisiaj już nie będę powtarzała tego, co zawsze powtarzam, dlaczego bajki, co bajki i tak dalej, tylko powtórzę to, co powiedziałam dzisiaj moim cudownym koleżankom Justynce i Jasi, że jest to projekt, który ma za zadanie sprawiać olbrzymią przyjemność Alince i mnie.
Nie.
<laughs> I z tą intencją puszczamy go w świat, bo stwierdzam, że jeżeli robi się coś właśnie z intencją przyjemności, radości, przy okazji wartości, to nie ma opcji, żeby tej przyjemności, radości, wartości nie podawać dalej. A my lubimy podawać dalej, nie Alinka?
No właśnie, a my lubimy, my się świetnie bawimy <laughs> i to jest najważniejsze, że każda bajka jest dla nas ogromnym przeżyciem i ogromną frajdą. I mam nadzieję, że ta nasza energia, nią również będziemy zarażać innych, bo to jest najfajniejsze.
O tak.
Dziś bajkę ja opowiem. Bajka, która ostatnio jest moją ulubioną i którą dość często gdzieś cytuję. Pewnego razu mężczyzna przechadzał się przez wioskę. Była piękna pogoda, rozkoszował się słońcem, podziwiał naturę i przechodził właśnie obok takiego pięknego wiejskiego domku, gdzie na tarasie siedziała starsza para. Pili sobie kawkę, a obok nich, przy ich nogach, leżał pies i strasznie skomlał. No ale tak przeszedł, poszedł sobie dalej i następnego dnia, kiedy znów spacerował i rozkoszował się takim sielskim obrazkiem, znów zobaczył tą parę staruszków, którzy ze spokojem piją sobie kawkę na tarasie, a obok nich leży pies i straszliwie skomli. No i w pewnym momencie zatrzymał się przy płocie i mówi, wiecie co państwo, no ja tak patrzę na was, wy jesteście tacy spokojni, a ten pies, co z nim jest, co się dzieje temu psu, jaka krzywda mu się dzieje, że on tak straszliwie skomli. No a ta staruszka mówi, no bo ten pies leży na gwoździu, który wystaje z tarasu. No ale jak? No mówi, jak on może leżeć na tym gwoździu? No czy nie może przełożyć się gdzie indziej, nie może się przenieść, no to czemu on tak leży i skomli? No widocznie jeszcze go tak bardzo nie uwiera, stwierdziła staruszka.
I z tym dziś Was zostawiam.
O, nieźle. Teraz nas pouwiera, wiesz? <laughs> Teraz nas trochę
Aż poczułaś ten gwóźdź. <laughs>
Tak, wiesz co, tak, właśnie tak. No bo właśnie nam się też zdarza w codzienności skomleć, ale się nie ruszyć, bo widocznie jeszcze faktycznie za słabo uwiera. Mnie by się widzi taka paralela, no bo skomlenie, najbliżej mi jest tutaj go połączyć z narzekaniem. Jak często nam się zdarza, że na tym tarasie życia leżymy na niewygodnym gwoździu, trzymając cały czas tę metaforę, i skomlimy, tudzież narzekamy, wywalamy z siebie te emocje, ten nadmiar tego wszystkiego, co się tam w nas w myślach, w mowie, w sercu tworzy, ale się nie ruszamy. Dlaczego się nie ruszamy?
No dlaczego? No bo jeszcze za mało nas uwiera. <laughs> Gwóźdź jest za mały, albo za mało nas jeszcze uwiera. I to narzekanie to jest taki sposób na życie czasami, bo my Polacy to tak lubimy sobie ponarzekać. Jak tak wstajemy i patrzymy za okno, to mówimy, no znowu pada. Albo och, jak jest gorąco. Jak jest gorąco, to jest źle, bo gorąco, jak pada, to jest źle, bo pada. Jak wieje, to jest źle, bo wieje. No i już od samego rana mamy powód do narzekania. Pierwszy, czyli to jest pogoda. I obojętnie jaka by była, i tak sobie na nią jesteśmy w stanie ponarzekać.
O tak. Zawsze znajdziemy dziurę w całym, zdecydowanie, zdecydowanie. W temacie pogodowym bez dwóch zdań.
I teraz, <laughs> ale prócz pogody mamy również inne aspekty, no, na które sobie lubimy ponarzekać.
<laughs>
My jako Polacy, jako naród, nie?
Zdecydowanie jest to chyba nasz największy sport narodowy. Ja myślę, że zarówno wyprzedza osiągnięcia Roberta Lewandowskiego w piłce nożnej, jak i wszystkie medale uzyskane przez skoczków narciarskich, bo chyba nie ma drugiego takiego narodu na świecie, który faktycznie jest w stanie ponarzekać i traktuje właśnie narzekanie jako formę komunikacji. Pamiętam, wiesz co, gdzieś na TikToku oglądałam, bo bardzo lubię oglądać obcokrajowców, którzy przyjeżdżają do Polski. No i między innymi obserwuję jednego Amerykanina, wiesz, Amerykanie znowuż mają w drugą stronę. Oni, że wszystko jest okej, wszystko dobrze, wszystko super, czyli przegięcie, ale w drugą mańkę. Nie wiadomo, która gorsza, słuchajcie, tak? No i między innymi jest chłopak Japończyk, który gdzieś tam na wymianę przyjechał i on mówi, że on dopiero jakby wszedł w grupę, został zaakceptowany, jak mu ktoś podpowiedział. Posłuchaj, na co Polacy narzekają i narzekaj na to też. I będziesz wtedy jednym z nich.
A, czyli narzekanie jeszcze w grupie jest lepsze niż narzekanie samodzielnie.
Zdecydowanie, bo to nas konsoliduje. Jak my tak wszyscy na ten jeden gwóźdź sobie będziemy narzekać, to jesteśmy, wiesz, po jednej stronie mocy, prawda? I ci, którzy nie leżą na gwoździu, nigdy nas nie zrozumieją, bo to my jesteśmy ci biedni, ci, którzy leżą i cierpią na tym gwoździu.
Mhm.
I nikt nas nie zrozumie, jakie to jest okropne i jak bardzo to zmusza do narzekania. <chuckles>
Okej. Ja słyszałam natomiast taki dobry tekst właśnie dotyczący narzekania. Co by było, gdyby powód do twojego narzekania nagle zniknął? No i wyobraź sobie, że zaczynasz narzekać na swojego partnera, jak to ci nie pomaga, jak to po prostu i coś ci powiedział, zdenerwował i nagle pyk, problem narzekania znika, mąż, partner znika.
Aj.
Zaczynasz narzekać na pracę, jak to źle, ciężko, że jesteś wykorzystywana. Pyk, pracy nie ma, stajesz się bezrobotna. Zaczynasz narzekać na dzieci, że te dzieci to tak cię nie słuchają i po prostu rozrabiają i bałaganią w domu. Pyk, dzieci znikają. I każdy problem, jeśli na niego narzekasz, to znaczy, że jest problem w twoim mniemaniu, w pewnym momencie znika i nie masz na co narzekać. Świetne to jest doświadczenie, jak sobie wyobrazisz, z czym zostajesz. <laughs>
No, <unintelligible> wyobraziłam sobie siebie w takiej białej bluzce i w tym momencie narzekam na siebie: Boże, na co ja tyle narzekałam? I znikam. I znika.
To powiem ci, <laughs> to jest ostateczność, zniknąć samemu.
<chuckles> Mhm.
Ale na początku pozbyć się wszystkiego tego dookoła, tych powodów do narzekania.
A no właśnie. No.
Narzekam na słońce, że za bardzo pali, nie ma słońca. Narzekam na deszcz, nie ma deszczu.
O nie, nie, to wszystko jest trudne, absolutnie.
A. <laughs>
Natomiast wiesz, o ile z jednej strony jak sobie ponarzekamy, to zrzucimy trochę takiego właśnie napięcia emocjonalnego z siebie i to przynosi ulgę, faktycznie to może być takim wentylem bezpieczeństwa. No gorzej jak właśnie to narzekanie jest już rutynowe, nawykowe, a nawet bardziej niż nawykowe, już nałogowe, tak, że bez tego już nie dam rady, no to to powoduje faktycznie tylko i wyłącznie to, że mózg będzie się skupiał znowuż, będzie szukał podświadomie kolejnych przyczyn do narzekania i my zamiast, wiesz, wychodzić z tego na prostą, jesteśmy wtedy w totalnie zamkniętym kole, bo skoro, wiesz, narzekałyśmy tak, że mózg się sfokusował na tym, co złe i trudne i pokazuje nam tylko to, co złe i trudne, no to chyba tylko opcja ze znikaniem jest w stanie nas wtedy uratować.
<laughs> Ale żeby jeszcze, wiesz, żeby to dotarło. Ale zastanawiałam się właśnie, po co my skomlimy, bo po co my narzekamy? Po co w ogóle to jest, że przecież mogłabym się ruszyć i ten pies mógłby się ruszyć i pewnie by się ruszył, gdyby go bardziej bolało, to by się przełożył na tym tarasie. Ale jeśli zastanowimy się, no to po co my skomlimy i co my z tego narzekania naszego mamy?
Wiesz co, no właśnie, z jednej strony możemy sobie dać chwilowy upust nadmiarowi emocji, tak? Z drugiej strony trochę przekierowujemy, zobacz, sprawczość i uwagę, że to nie ja jestem sprawcza, winna, to nie ode mnie zależy, że ten gwóźdź tu leży, tylko ta nieszczęsna pogoda, słońce, brak słońca, upał, za mało upału, wygrywa partia X, przegrywa partia Y, tak? Jest zima, nie ma lata. Zawsze <laughs> jakby, wiesz, jest to dobrym takim mechanizmem zrzucenia tej odpowiedzialności albo trochę oddalenia jej od siebie i powiedzenia światu: popatrz, jestem taka biedna, no siedzę taka biedna na tym gwoździu i tak mi źle. I teraz jakby wiesz.
Czyli to jest też zwrócenie na siebie uwagi, że bo przecież ten pies mógł sobie leżeć w cichości <laughs> i sobie mógł leżeć na tym gwoździu, nie?
Zdecydowanie.
I gdyby nie skomlał, no to pewnie by nikt tego nie zauważył. Ale to jest też pokazywanie światu, że ja tu jestem i mi jest źle i zwróć na mnie uwagę, bo ja jestem taka biedna, a gdybym nie skomlała, to bym nikt na mnie nie zwrócił uwagi, bym sobie w cichości leżała na tym gwoździu.
No tak, tylko zobacz, jaka to jest nietrafiona strategia, bo ten pies leży, jest mu źle, on skomla, nic się nie zmienia, bo pani, która się nim opiekuje, uzna, że jeszcze nie jest mu tak źle, skoro tyłka sam nie podniósł. I wiesz, i to tak samo można zrobić, wiesz, taką analogię do związków, tak?
Aha.
No narzekamy na naszych chłopów, ale chyba nie jest tak źle, tudzież na nasze panie, tak? Ale chyba nie jest tak źle, skoro nic z tym nie robimy. Narzekamy na pracę, na szefa, no ale nie jest chyba tak źle. No właśnie, no bo czasami, Alinka, to jest tak, że jak dawno, dawno temu w dzieciństwie zadziałała nam rola ofiary, to znaczy kiedyś pokazałam, że jestem taka biedna i ktoś się nade mną zlitował, albo przyniosło to jakiś efekt, to bardzo często w życiu dorosłym będziemy wracać podświadomie do takich mechanizmów, bo gdzieś kiedyś to zadziałało, to spróbuję, może zadziała jeszcze raz, a tu klops, pani mówi, w ogóle widocznie nie jest jeszcze tak źle, nie?
Mhm. Mhm. <chuckles> Aha. No i tutaj by należało przejść to właśnie do tej naszej sprawczości, że kiedy ten nasz gwóźdź, który nas mocno już uwiera, czy to jest w pracy, czy to jest w związku, czy to jest w jakiejkolwiek sytuacji, Kiedy jest ten moment, że my się podnosimy? Bo niektórzy są tacy, że na tym gwoździu sobie potrafią leżeć, myślę, że całe życie nieraz i tak sobie narzekają i tak sobie leżą, nie? I nadal nic nie robią.
No.
A jak myślisz, od czego, kiedy jest ten moment, nie wiem, kiedy u ciebie jest ten moment, kiedy ten twój gwóźdź, jakikolwiek tam on nie jest, powoduje, że ty mówisz, kurczę, stop, dalej ruszam się. <laughs> Jak to z twoim gwoździem?
Którą część ciała mnie się wpija.
<laughs>
<laughs>
Gdzie cię on uwiera?
Gdzie mnie on uwiera? Ale słuchaj, mówiąc, w którą część ciała on mi się wpija i mnie uwiera, to ja tak naprawdę myślę, w jakie wartości mi uderza, tak?
Aha.
W jakie moje wartości mi uderza? Jeżeli mi uderzy w temat dzieci, to od razu zareaguję. To w ogóle nie ma, wiesz, to jest eksplozja natychmiastowa, tak?
Aha.
I jakby w ogóle, wiesz, nie ma tutaj. Bo ja to sobie myślę tak, że czasami trenujemy w sobie umiejętność siedzenia na gwoździu, a dlatego, że życie od nas tego wymaga, tak? Że czasami trzeba zacisnąć zęby, chwilę wytrzymać, bo to ma jakiś cel, do czegoś nas ma doprowadzić. Okej, tak? Czasami.
Przepraszam, Małgosia Aszyk mówiła, bierzesz dupę na agrafkę, spinasz i robisz.
<laughs> Tak, tylko widzisz, problem polega na tym, że my czasami zapominamy też te agrafki poodpinać.
<laughs>
To mnie się to zdarzyło, tak? Co mi właśnie, słuchajcie, cytowana Gosia była uprzejma wypomnieć, za co jej będę wdzięczna do końca życia. <laughs> Tak? Także jak najbardziej, wiesz, a z drugiej strony mamy jeszcze taką postawę właśnie, Linka, co ja nie dam rady na tym gwoździu wytrzymać, a choćby skały śpiewały, to ja pokażę światu, że ja wysiedzę na tym gwoździu. Będę sobie skomlała, będę cierpiała, ale będę siedziała i wiesz, nieważne, że świat nawet tego nie zauważa, bo świata to w ogóle nie obchodzi, tak? Wiesz, życie płynie dalej, rozwój idzie dalej, ludzie się kształcą, lecą w kosmos, kupują Teslę od Elona Muska, wiesz, różne rzeczy się dzieją, tak? A ja siedzę na tym gwoździu, mi się wydaje, że świat mnie, że tak powiem, w ten sposób nagrodzi może, tak? A tu nic z tego, a tu nic z tego.
No nic z tego, no bo jak ten gwóźdź nas uwiera, <laughs> a uwiera, tak jak mówiłaś, może w wartości uwierać, ale najczęściej uwiera w tyłek, <laughs> czyli w naszą strefę komfortu, no bo jak się rozgościmy i siedzimy sobie na foteliku i jest tam źle, bo źle, ale sobie siedzimy, no to ten gwóźdź ma za zadanie tak nas dźgnąć w ten tyłek, żebyśmy się wreszcie ruszyli.
Tak.
I ja często zastanawiam się, gdzie jest moja granica, czyli kiedy ja mówię dość. I to najczęściej jest taka jedna kropla, która przelewa. Czyli to jest tak, że wytrzymuję, wytrzymuję, wytrzymuję i w końcu mówię nie, koniec.
Czy to jest zmiana pracy, czy to jest zmiana jakiejś sytuacji, czy wybór czegokolwiek, to jest ten moment dojścia do ściany. Ja to obserwuję na przykład wśród kobiet. Kobiet, z którymi się spotykam podczas szkoleń czy jakichś konsultacji, gdzie ich jest ten moment, kiedy one dochodzą do ściany. Zwłaszcza, że to są bardzo trudne sytuacje. Najczęściej gdzieś tam jest przemoc w rodzinie, gdzieś są różne sytuacje takie dramatyczne i ona tkwi w tym bardzo długo, dla dobra dzieci, ona się nie rozwiedzie, ona nie odejdzie, ona nie opuści tego domu i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym momencie jest taka ściana, takie uderzenie, takie dojście do muru, że ona w nocy, nie wiem, bez płaszcza, z dwójką dzieci wychodzi i zostawia nagle wszystko. I to jest ten moment, kiedy ten gwóźdź tak uwiera mocno, że mówi się stop. Nie wiem, jak ty to odczytujesz.
Wiesz, tak, ale czasami to nie muszą być aż tak drastyczne i trudne sytuacje. Czasami to może być właśnie to, że nie zgadzam się na przykład z zasadami firmy, w której pracuję, tak? Z tym, jak szef traktuje podwładnych, ja na to patrzę i tak dalej. I teraz tak, bardzo często będziemy miały wtedy taki dialog wewnętrzny, no dobra, ale tutaj jednak dobra pensja i tak dalej, i tak dalej, tak? I często jest tak, że ta nasza głowa zagada tą granicę.
Aha.
Wiesz, ta nasza głowa zagada tą granicę i wtedy jest bardzo dobrze popatrzeć, jak reaguje moje ciało. Bo tam, gdzie głowa zagada pewne sprawy, tam ciało prawdę ci powie. I teraz zobacz, czasami spotykamy się z osobami, które przekraczają te nasze granice, są już nawet nie gwoździem, a chyba widłami z gwoździ czy czymś takim. I zobaczcie, jak nasze ciało reaguje. My inaczej siedzimy, my nie będziemy się do tych osób pochylać, wręcz odwrotnie, będziemy mieli pozycje zamknięte. Jak wchodzisz do pracy, która właśnie jest tym gwoździem, który bardzo mocno ci tam ubija cię w twój zadek, tudzież strefę komfortu, to mogą być właśnie bóle żołądka, tak? To może być spięcie karku, to są sygnały z ciała, gdzie ciało ci mówi, hej, przekraczasz swoją granicę. I ja myślę, że właśnie bardzo dużym nieszczęściem homo sapiens, czyli człowieka myślącego, jest to, że czasami myślimy za dużo. I zamiast posłuchać tych prostych przekazów, które nasze ciało mówi prawdę, słuchaj, ono nie kombinuje. Natomiast nasza głowa lubi czasami mielić, tworzyć scenariusze, a może dam szansę, a może ja to źle rozumiem. I czasami tym dialogiem, słuchaj, wewnętrznym zakrywamy tą swoją przekroczoną granicę kosztem siebie.
No i jeszcze ta głowa mówi, no ale gdzie ty lepszą robotę znajdziesz? No siedź tutaj, bo przecież gdzie ty znajdziesz podobną pracę? A przecież tego szefa znasz zły, bo zły, <laughs> ale gdzie innego znajdziesz?
Tak,
A jak inny będzie jeszcze gorszy, nie wiesz, jaki będzie ten inny.
tak.
I ten głos rzeczywiście z głowy i jakże my rzadko słuchamy swojego ciała i słuchamy swojego serca, że kiedy zdarzy się ten moment, kiedy my rzeczywiście posłuchamy i wtedy już jest nieważne, co się dzieje. Ja idę za głosem serca i po prostu wstaję z gwoździa i idę.
Tak, i nagle okazuje się, że słuchaj, że ta zmiana pracy, ten nowy szef wcale nie taki straszny, tak? No to jest znowuż ten, jakby to powiedzieć, ta funkcja mózgu nasza, która ma nas chronić i ten mózg podpowiada, tak? Zostań tu, gdzie jesteś, bo znasz zasady gry, znasz przeciwnika, jako tako sobie z nim radzisz, ale tu wiemy, jak grać, a za zakrętem nie wiesz, co jest. I tam może być raj, ale mózg ci będzie mówił, siedź na tyłku, siedź na gwoździu, tu ci dobrze, nie wiesz, czy tam nie zastaniesz łoża fakira, jak wyjdziesz za zakręt.
<laughs>
I zobacz, tym sposobem nasze takie bardzo podstawowe mechanizmy biologiczne potrafią, no kurczę, nas bardzo mocno zablokować, nie? I posadzić na tej kanapie życia, to, że ona dziurawa jest mi na niej niewygodnie, to nie szkodzi, ale ja już siedzę, bo ja się boję, ja nie chcę, żeby było gorzej.
No albo się boję, albo tak jak mówisz, ja się zbiorę w sobie i powiem jeszcze, ja wam udowodnię, że dam radę. Ja tutaj jestem taka twardzielka, że źle, bo źle, ale ja każdemu udowodnię, że ja mogę siedzieć na tym gwoździu i sobie jeszcze trochę posiedzę, bo przecież twarda jestem, wytrzymam z tym szefem, wytrzymam z tym wszystkim. Nieważne, że właśnie, że żołądek ściska, że ciało odmawia mi posłuszeństwa, ale ja jeszcze dam radę. Tu jest udowodnię, że ten...
Tak, a zobacz, tak, udowodnię, że wytrzymam, a tymczasem zobacz, jakby było znacznie bardziej konstruktywnie przekierować tą energię właśnie na budowanie dobrej zmiany, jakkolwiek wieloznacznie politycznie by to w tym momencie nie zabrzmiało.
<laughs> Nie, <laughs> nie używamy tego sformułowania.
Pozytywnej zmiany. <laughs> Pozytywnej zmiany.
<laughs> Sformułowania nawet w rozwoju nie używamy.
No więc właśnie, wiesz, bo chodzi mi o to, że zamiast właśnie tą energię na zasadzie ja się zawezmę, ja tu udowodnię, ja tak jak mówię, świat naprawdę na to nie patrzy, nam się tylko wydaje, że my komuś coś udowadniamy, każdy ma swoje życie i nawet jeżeli ktoś na chwilę się zainteresuje, to tak naprawdę to jest tylko na chwilę.
<laughs>
Chyba że wyląduje na Pudelku albo innym portalu plotkarskim, to wtedy faktycznie fame ma podtrzymany. Ale jeśli nie, słuchaj, to tą energię zamiast właśnie być taką, wiesz, zawziętą, ja tu wytrzymam, a już nie daj Boże, słuchaj, jak słyszę właśnie dla dobra dzieci się poświęcę. Nie wolno dzieciom nakładać takiego ciężaru już na starcie życia, więc tego nie robimy, słuchajcie, nawet jeżeli tak myślimy, w żadnym wypadku, żeby dzieci tego od nas nigdy nie usłyszały, bo to jest olbrzymie obciążenie, z którym dzieci potem radzą sobie bądź nie.
Aha.
Ale wiesz, żeby tą energię jednak puścić w kierunku zmiany, polepszenia, wyszlifowania gwoździa.
Ale wiesz, to jest też, wracamy tutaj do początku i kiedy mówiliśmy o tym koncentracji na narzekaniu, to to jest znowu koncentracja na tych rzeczach, na których nie powinniśmy. Ja bardzo często używam takiej metafory ogrodu, że wyobraź sobie, że masz piękny ogród i w tym ogrodzie rosną cudowne róże.
Tak.
I ty dbasz o te róże, ty je przycinasz, ty je nawozisz, ty je pielęgnujesz. No i one co? Rosną coraz piękniejsze. Ale w tym ogrodzie również, jak to w ogrodzie bywa, są również chwasty.
Tak.
No i te chwasty, no wiadomo, że one wyrastają. Ale są osoby, które zaczynają koncentrować się tylko na chwastach i one ciągle wyrywają te chwasty. I ciągle im bardziej wyrywają, tym więcej te chwasty rosną. I one mają wrażenie, że wszędzie te chwasty są. I jak się skupiają tak na tych chwastach w tym ogrodzie, to zapominają podlewać swoich róż. A jak zapominają podlewać róż, no to okazuje się, że róże więdną i coraz chwastów jest coraz więcej, a róże nie kwitną. I to możemy na różne sposoby rozpatrywać. To jest to przekierowanie uwagi, na co kierujemy uwagę. Czy na te chwasty, czyli na to narzekanie, czy na te chwasty, czyli na te nasze gwoździe, czy zaczynamy budować na tym wszystkim, co mamy najpiękniejsze, na naszych zasobach, na naszych możliwościach, na naszych umiejętnościach. I od tego, gdzie jest nasza uwaga, będzie zależało, jak będzie wyglądał nasz ogród, ogród życia.
Alinka, mówisz jak najprawdziwsza adeptka psychologii pozytywnej, bo właśnie tym stoi psychologia pozytywna, słuchajcie, czym się różni od innych nurtów psychologicznych, że właśnie szukamy tego, co działa, co jest naszą mocną stroną, gdzie jesteśmy sprawczy i na tym budujemy, tak?
<laughs>
I na tym budujemy. No właśnie, ja zawsze w tym momencie, kurczę, ale dzisiaj metafor robimy, Alina, dużo. To ja mam metaforę, słuchajcie, Supermana. Kojarzycie, superbohater Superman przyleciał na Ziemię, no i tutaj się okazało, że ma super moce i może bardzo wielu osobom pomagać. Jest tylko jedna rzecz, która jest w stanie zatrzymać Supermana, to jest kryptonit, czyli taka skała z jego planety, z której on pochodzi. I faktycznie, kiedy on się do niej zbliża, no to traci swoje moce. Tylko że ta skała jest jedna, bywa oczywiście nie w niepowołanych rękach, Tak jest w życiu, słuchajcie, z kryptonitem naszym życiowym. Natomiast wiesz, chodzi o to, że gdyby Superman chodził i myślał tylko, ojej, ja dzisiaj nie wylecę pomóc światu, bo a nuż spotkam kryptonit, tak?
Aha.
Albo leciał szukając, gdzie jest ten kryptonit, a nie gdzie jest ktoś, kto potrzebuje mojej pomocy, to byśmy mieli nici z superbohatera, prawda? Nici z superbohatera.
Mhm.
Ja zawsze tutaj będę namawiała do tego, żeby jeżeli ten gwóźdź mnie uwiera, a nawet jeżeli mnie nie uwiera, to wstań i sprawdźcie, jak ci jest bez niego.
<laughs> Bo właśnie, bo my czasami możemy tak sobie leżąc i narzekając, możemy zauważyć, że naszego gwoździa już nie ma. Na stole. <laughs> Przepraszam, taka komunikacja.
<laughs>
<laughs>
No właśnie.
Komunikacja techniczna, gdzie są kluczyki, <laughs> gdzie leżą kluczyki od samochodu.
Tak, gdzie jest gwóźdź samochodowy? Oby nie w oponie, słuchajcie, oby nie w oponie.
Oby nie trafić na gwóźdź w oponie.
Oby nie trafić, tak.
I się wybiłam
Że możemy tak leżeć, mówi Asia Linka.
Właśnie. I może się okazać, że tego gwoździa już nie ma, a my nadal skomlimy.
Tak, tak, bo jesteśmy w przyzwyczajeniu, że on tam był. My wręcz go nadal czujemy, mimo że już dawno go tam nie ma, bo na przykład zardzewiał i odpadł, tak? Ale my z tego przyzwyczajenia, po pierwsze już nie zmieniamy miejsca, bo się boimy, że jak się ruszymy, to nas gwóźdź rozerwie na kawałki, mimo że gwoździa już nie ma.
Mhm.
Skomlimy, bo już się tak przyzwyczaiłyśmy, bądź przyzwyczailiśmy, mamy tutaj panów na czacie, w związku z powyższym, przepraszam, zwracam do form obupłciowych. I wiesz, i problem polega na tym, że będąc gdzieś w tych nawykach, w tym przyzwyczajeniu, no tak sobie będziemy tkwiły, nie? Szkoda życia, strata czasu, strata możliwości, strata potencjału. Dlatego ja mówię, nawet jeżeli cię uwiera, kurde, stań na chwilę i spróbuj, czy jak ci jest bez. Bo może się okazać, że...
O właśnie. I to jest takie proste, bo właściwie rozwiązanie jest bardzo proste.
Prawda?
No jak cię uwiera, <laughs> to wstań i coś z tym zrób. Przenieś się na inne miejsce. Zasada jest prosta. Jest gwóźdź, uwiera cię. No to co, to zrób coś z tym.
Dokładnie.
Gwoździa może nie masz możliwości zmienić, ale swoją pozycję w stosunku do gwoździa bardzo łatwo. Wstajesz i idziesz. Tylko tu jest największy problem, że trzeba ruszyć dupa.
Tak, a z tym ruszeniem właśnie 4 liter bywa różnie, to już jest temat o motywacji, <laughs> prawda? To już jest temat o motywacji. No ale zobacz, bo jeżeli już jest temat o motywacji, to się okazuje, że musi być odpowiednio duży gwóźdź, odpowiednio wbity, żeby nas ruszyć, bo czasami za mały gwóźdź po prostu nie da nam odpowiedniego kopniaka, żebyśmy te swoje cudowne 4 litery z kanapy życia podnieśli.
No i chyba tym optymistycznym akcentem zakończymy, że jeżeli uwiera, to zmień pozycję, wstań i po prostu coś z tym zrób, bo to od ciebie będzie zależało. A narzekanie i skomlenie niestety się nie sprawdza.
To nie jest ta strategia.
<laughs> To nie jest ta strategia. Więc jeśli macie jakieś pytania, jeśli chcecie zadać je teraz na czacie, jeśli chcecie później zadać na czacie, to oczywiście róbcie to, my będziemy odpowiadać. Puśćcie nam jakieś serduszko, dajcie jakiś komentarz, udostępnijcie nasze bajki, niech idą w świat i niech zmieniają tarasy, żeby były bez gwoździ.
Na tarasy bezpieczne. <laughs> Na tarasy bezpieczne.
<laughs> Dziękujemy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie. Dobrego wieczoru.
Bez gwoździ.
Bez. <laughs>
<laughs>